Plan na najbliższe katechezy jest taki, że ja postaram się w dzisiejszej katechezie omówić ogólnie temat łaski uczynkowej i uświęcającej. Jest to ważne, jako pewne takie dopowiedzenie. A potem chciałbym, byśmy e, oczywiście tam powiem, powiedzieć sobie o pewnych cnotach, mianowicie cnocie pokuty poświęcimy cały dzień, czy dzisiaj katechezę już wieczorną, jutrzejszą rano. Cnota pokuty, bo ona jest drugą tą zasadniczą częścią etapu oczyszczenia i o cnocie pokuty musimy dużo powiedzieć. Są ostatnie dwa, całe moje też dwa nagrania w internecie na ten temat. Tam jest też wszystko, to co będę wykładał. Więc do tego znaleźć. Wiecie, że pod każdym filmikiem na YouTubie jest link do tekstu, nie? Można sobie od razu przejść z filmiku na YouTubie do tekstu, albo od razu korzystać z mojej autorskiej strony pietrasdawid kropka p l i tam jest wszystko. Kazania i czytane, i wideo podlinkowane pod YouTube'a, nie? Więc tam już jest całość moich opracowań. Na mojej autorskiej stronie, nie? Zajmiemy się potem, kochani, cnotą umartwienia i przejdziemy, więc te dwie cnoty, pokuta i umartwienie. Później przejdziemy do drugiego etapu, etapu oświecenia i powiemy sobie, o charakterystyka etapu będzie, i powiemy sobie tam wtedy już o cnocie pokory, o cnocie też czystości. Te dwie cnoty wybrałem i na nie, na każdą z nich poświęcimy osobną katechezę, bo one są tak ważne, że no, miało być w jednej, ale to myślę, że dobrze jest rozdzielić. Temat łaski już szybciej powiedzieć, niż, niż cnotę pokory i cnotę czystości po łebkach zrobić. Takie jest moje zdanie. A one naprawdę są fundamentalnymi cnotami, nie? No bo, bo no, no wiadomo, jak dzisiaj, dzisiaj jest świat, tak? Więc o tą cnotę czystości wszyscy walczymy. I teraz, kochani, łaska uświęcająca i łaska uczynkowa. No, temat ciekawy, bo tak naprawdę wzrost w życiu duchowym jest wzrostem w łasce Bożej. Nie da się tego oddzielić. Łaska Boża musi działać. Bez łaski Bożej nic nie możemy uczynić. I wiemy poza tym, że łaska jest Boża do zbawienia koniecznie potrzebna. No więc, kochani, łaska uświęcająca jest do zbawienia koniecznie potrzebna, ale łaska uczynkowa też, bo bez niej nie wytrwamy w łasce uświęcającej, rozumiecie? Bez łaski uczynkowej byśmy popadli znowu w grzech raz dwa. Bardzo szybko, no bo wiemy, ile jest pokus. A jeśli chodzi o pokusy, to jakie są trzy źródła pokus? Warto sobie też to zapisać, zapamiętać do końca życia. Święty Jan od Krzyża podaje trzy źródła pokus. Pierwszy to jest szatan, czy ogólnie upadłe anioły, złe duchy. Wiemy, że jedna trzecia aniołów spadła z nieba według tradycji, nie? Nie wiem, czym się zajmują. No oni się kuszeniem, nie? Są wyćwiczeni w tym do perfekcji, się tym zajmują, tak? Kuszą. Czyli złe duchy. Dwa, świat. Kusi, nęci świat. I trzy, to, kochani, pożądliwość ciała.
Po grzechu pierworodnym nastąpiła dezintegracja między ciałem a duszą, tak jakby ciało walczyło z duszą, nie? Jest takie pewne rozdzielenie tutaj. Będziemy o tym mówili w kontekście cnoty umartwienia, bo to bardzo ważna cnota, tak? I ona dotyczy pierwszego etapu. Więc obie łaski są nam koniecznie potrzebne, choć strukturalnie się bardzo różnią, tak? Łaska uświęcająca jest inna niż łaska uczynkowa. Czy w ogóle łaski uczynkowe, nie? Łaski posiłkowe, jakieś dary duchowe. Oczywiście, jak wiemy, łaskę rodzimy się na ten świat, przychodzimy bez łaski uświęcającej, czyli piękna duszy, bez życia nadprzyrodzonego w duszy i wchodzimy w tenże stan łaski poprzez chrzest. To jest ten początek życia duchowego, kochani. Chrzest święty. Wejście w życie nadprzyrodzone w duszy. Duch Święty wstępuje do duszy wtedy. To nie jest tak, że Duch Święty dopiero przy bierzmowaniu wstąpi. Duch Święty przy chrzcie wstępuje. Duch Święty zaczyna mieszkać w duszy, jest tym twórcą życia duchowego. Wyposaża duszę w odpowiednie dary. Ale trzeba powiedzieć nawet chyba szerzej, że siedem darów Ducha Świętego otrzymujemy wraz z łaską uświęcającą. Wygłosiłem, wygłosiłem te kazanie siedem, o siedmiu darach Ducha Świętego też jest na mojej stronie. Jedno z ostatnich kazań, to też niektórzy podchodzili, byli w szoku, że no bo oni całe życie myśleli, że siedem darów to dopiero przy, przy tym, przy bierzmowaniu się dostaje, nie? No a tymczasem bez tych siedmiu darów, powiemy sobie o nich potem, no to byłoby bardzo trudne wszystko, nie? Bez tych siedmiu darów. Oczywiście tracimy łaskę uświęcającą przez grzech ciężki, czyli grzech śmiertelny. Tak? Grzech ciężki to jest to samo, co śmiertelny, sprawa jasna, tak? Tracimy łaskę, ale odzyskujemy na powrót łaskę uświęcającą. No właśnie, teraz jest pytanie do Was, proszę bardzo. Czy jesteśmy w stanie wymienić sposoby odzyskania łaski uświęcającej?
Spowiedź.
No po kolei, po kolei. Spowiedź święta. Co jeszcze? Jako zwyczajny sposób odzyskania łaski uświęcającej.
Akt żalu doskonały.
Grzechem?
Ale jak żal?
Akt żalu doskonały.
Żal doskonały, wiadomo, tam musi być to pragnienie spowiedzi w tym. Yy, dobrze, no, okej. Kiedy jeszcze?
Absolucja na wypadek śmierci.
Dobrze. Czyli rozgrzeszenie na wypadek śmierci. To pod sakrament spowiedzi może pociągnąć, ale dobrze Pani to mówi osobno, bo to też rzeczywiście jest godne refleksji. W momencie absolucji uzyskuje się łaskę uświęcającą. Stąd mogę iść do Komunii Świętej, a pokutę odprawić potem. A są czasami takie pokuty, które trwają kilka dni i się je odprawia po prostu później, tak? No, no jeszcze jest, czyli chrzest jeszcze, jako forma odzyskania łaski uświęcającej.
Namaszczenie chorych.
Dobrze, i namaszczenie chorych. Dobrze, ale z namaszczeniem chorych to wiemy jak jest, że jeżeli jest w stanie, to powinien się wyspowiadać i dopiero wyspowiadany przyjąć sakrament namaszczenia chorych, czy też ostatniego namaszczenia, jeśli używalibyśmy nomenklatury poprzedniego rytuału, tak?
Ale wcześniej musi przynajmniej, choć niedoskonale, żałować, jeśli nie może się już wyspowiadać, tak? To, co wam wczoraj mówiłem. A więc to są formy odzyskiwania łaski uświęcającej. Te pięć sposobów powrotu do łaski uświęcającej. Więc łaska uświęcająca to jest pewien fundament, na którym budujemy życie duchowe. I tak jakby, tak jakby chciał prowadzić życie duchowe bez łaski uświęcającej, tak jakby budował dom bez fundamentu. Coś tam zbuduje się, później to rozsypie, albo się totalnie trzymać nie będzie, albo na piasku, no i się, albo będzie budował, będzie się rozlatywało, no i to, to, to do niczego nie będzie prowadziło.
To na piasku.
Tak? Święta Katarzyna ze Sieny widziała duszę w łasce uświęcającej, a więc bez grzechu ciężkiego, i zawołała: Panie, gdyby mi wiara nie mówiła, że jest jeden Bóg, sądziłabym, że ta dusza jest bóstwem. Rozumiem, że za tak piękną duszę mogłeś umierać. Czyli co to jest łaska uświęcająca? To jest nadprzyrodzone piękno duszy, w której żyje Duch Święty, właściwie cała Trójca Święta żyje, bo Pan Jezus powiedział, że mnie umiłujecie, no, przyjdę do Niego i będziemy w Nim przebywać. Czyli no, Bóg Ojciec będzie przebywał razem z Panem Jezusem, fajnie, ale wiemy, że ciało jest świątynią Ducha, a więc Duch Święty też tam przebywa. No, cała Trójca przebywa w człowieku. Cała Trójca przebywa w człowieku. Ta biała szata chrztu symbolizuje szatę łaski uświęcającej, którą mamy donieść do końca naszego życia. To jest też ciekawe, tak jakbyśmy zerwali białą szatę chrztu, popełniając grzech ciężki, a przy powrocie do łaski uświęcającej na nowo ta szata chrztu jest nakładana. Pan Jezus do Faustyny powiedział: tylko grzech ciężki wypędza mnie z duszy. No więc właśnie. No i teraz słowa świętego Jana Marii Vianneya, bardzo mocne. Święty Vianney w kazaniu mówi tak. Jak ciało bez ducha jest trupem, tak dusza człowieka pozbawiona łaski Bożej jest martwa i napełnia wstrętem Boga i aniołów. W tym stanie nie może ona zrobić nic, co by zasługiwało na życie wieczne. Cudowna piękność znika, dusza, podobna przedtem do aniołów, staje się brzydka jak czart albo ścierwo leżące osiem dni w słonecznym upale. Po grzechu człowiek traci wszelkie zasługi zebrane na życie wieczne, choćby był w nie tak bogaty, jak wszyscy aniołowie i święci razem. No po upadku pozostaje mu tylko piekło. Dalej, grzech śmiertelny oddaje też duszę w niewolę szatana. Czyni nas nieprzyjaciółmi Boga, zamyka drogę do niebieskiej Ojczyzny. Święta Teresa widziała duszę w stanie grzechu ciężkiego i widok ten tak ją przeraził, że wolałaby ponieść męki piekielne, niż popełnić choćby jeden grzech. Święta Katarzyna z Genui wołała, że odkąd poznała zło grzechu, nie dziwi się karom piekielnym, bo są one prawie niczym w porównaniu do zła grzechu. To nauczanie świętego Vianneya. I teraz, kochani, też jakie tutaj wnioski mamy, co się, co się dzieje, tak, przy utracie łaski uświęcającej.
Traci ona, ta dusza, możliwość uzyskiwania zasług na życie wieczne. To jest prosta nauka katechizmowa, wynikająca oczywiście z, tutaj z nauki Bożego Objawienia, że zyskiwać te zasługi na życie wieczne, zasługi, czyli nadprzyrodzone czy zasługujące, możemy tylko w łasce uświęcającej. Bo Chrystus, umierając na krzyżu, nam wysłużył wszelkie, wszelkie łaski i w związku z tym, będąc tylko w łasce uświęcającej, czyli w łączności z Chrystusem tym duchowym, możemy uczynić coś, co będzie zasługujące na życie wieczne. Więc tu musi być łaska uświęcająca, jest czymś warunkującym, by nasze uczynki z pobudki nadprzyrodzonej miały charakter zasługi, czyli spotkały się kiedyś z nagrodą w niebie. A zarazem były czym? Były pomnażaniem łaski uświęcającej, tak? Bo można powiedzieć, że zasługa na życie wieczne to jest to samo, co pomnożenie łaski uświęcającej. Się z tym łączy. Czyli jeżeli ktoś, będąc w łasce uświęcającej, przyjmie godnie komunię świętą, zyskuje ogromną zasługę przez przyjęcie Komunii Świętej, zjednoczenia z Bogiem na ziemi, bo w ogóle nam święci piszą, że przyjmowanie Komunii Świętej jest wielką zasługą na życie wieczne, jedną z największych, jaką można osiągnąć później, wiadomo. I <clears throat> częsta Komunia Święta w ciągu życia to jest chwała w niebie niepojęta dla nas później. Bo tu jest to przesmak nieba. Największe zjednoczenie z Panem Jezusem, co będzie owocowało wielkim zjednoczeniem później w niebie. I jest też pomnożeniem łaski uświęcającej. Trzeba pamiętać, tak jak wam mówiłem do końca życia, że łaska uświęcająca jest pomnażalna. Tak? Jeden i drugi będzie w łasce uświęcającej, ale żaden z nich nie będzie w łasce w tym samym stopniu. Jeden będzie bardziej uświęcony, a drugi mniej. Tak jak wtedy słyszeliśmy w Apokalipsie, kto jest święty, niech się dalej uświęca. Że niech dalej pomnaża łaskę uświęcającą, póki jeszcze ma czas. A czas ten ma tutaj na ziemi. Ale po grzechu ciężkim traci wszelkie zasługi zebrane na życie wieczne. To nie znaczy, że, bo jest w grzechu śmiertelnym już teraz, tak? No, będzie potępiony. No ale jeżeli powróci do łaski, wzbudzi akt żalu i tak dalej, tak dalej, znamy te warunki, no to kochani, na powrót, jak myślicie, te zasługi jemu się liczą, czy już ma zerowe konto i musi od nowa? Ma pecha. No, tak, rok po roku.
Co w przypadku dobrych uczynków, które są czynione poza łaską uświęcającą, czyli nie mam stanu, ratuję komuś życie na przykład.
One mm, mogą wysłużyć, wysłużyć kolejne, one mogą wysłużyć kolejne łaski uczynkowe, one mogą wysłużyć u Boga, wybłagać tak łaskę nawrócenia, łaskę pojednania, ale nigdy nie będą czynami zasługującymi.
Osobne konto.
Aha.
Bo tak mówi nauka katechizmowa. Jakąkolwiek dzieło życia duchowego weźmiesz do ręki, to jest taka nauka, nie?
No bo tu chodzi, bo łaska uświęcająca to jest dar nadprzyrodzony. Widzenie Boga w niebie to jest dar nadprzyrodzony, rozumiecie? I do tego, do tego właśnie jest potrzebna łaska uświęcająca. Yy, przypowieść o winnej latorośli, pamiętacie, tak? Pan Jezus mówi, niech kto trwa we mnie, przynosi owoc obfity. Trwać w Chrystusie znaczy być w łasce uświęcającej. Wtedy przynosi owoce. Ten sok płynie, nie? My latoroślamy krzewem winnym. Jak nie ma latorośl między krzewem winnym połączenia naczyniowego, usycha, rzuca się w ogień, czyli do piekła idzie taki człowiek, tak? <clears throat> To jest obraz wiecznego potępienia. I zbiera się ją i wrzuca do ognia i płonie. A kto jest włączony, no to dojrzewa. Bardzo wymowny obraz życia w łasce lub życia w niełasce. To jest szalenie ważne. No to ta przypowieść jest mocna. No, ale mówię, to też jest istotne, żeby się nie przerażać, jak się popadnie grzech ciężki, że się utraci wszelkie zasługi, tak? Bo jeśli mówię, na powrót odzyskuje, kiedy się wraca do łaski uświęcającej. To jest bardzo ważne, więc można powiedzieć, że to uświęcenie duszy jest, że no ono jest zawieszone, ale ono wraca do tego stopnia, w którym było wcześniej.
Zawieszenie.
No tak to pewnie można, można rozumieć. Teologia duchowości próbuje ułożyć w pewne ramy, tak, tą całą naukę, ale może do końca też się nie da, no bo życie duchowe zawsze jest jakąś tajemnicą, czymś, co się dzieje wewnątrz, tak? Co tutaj jest takich jeszcze istotnych, kochani, ważnych kwestii, które nas tutaj y, interesują, bo są w kontekście naszej drogi do świętości. I oczywiście to, y, ta piękność duszy odbije się w postaci piękna ciała zmartwychwstałego. Więc też tutaj nam chociażby święty Paweł pisał, że gwiazda gwieździe nie jest równa blasku, tak też będzie i przy zmartwychwstaniu. Ciała zmartwychwstałe, tak jak dusza po śmierci, będzie w różnym stopniu chwały, w różnym stopniu blasku, w zależności od odpowiednich cnót zdobytych, tak? Niektórzy mistycy mówią, że poszczególne cnoty będą widoczne na tym duszy po śmierci czy na ciele zmartwychwstałym. A więc to będzie ciało, które odzwierciedli dokładnie poziom uświęcenia, jaki mieliśmy. W ciele, w ciele uwielbionym zmartwychwstaną ci, którzy umarli w łasce uświęcającej, a którzy zmarli w grzechu śmiertelnym, zmartwychwstaną w ciele nieuwielbionym. Mówi święty Paweł, ku hańbie, ku wiecznej obrazie, więc jakimś przebrzydłym, przeszkaradnym, trudno powiedzieć, jak to będzie wyglądało, na ich nieszczęście też nieśmiertelnym. No bo będą wrzuceni do, wiemy, odłączeni od Boga na zawsze, tak? Czyli to jest ta zasadnicza kwestia, być w łasce uświęcającej i ją pomnażać. Dobrze. Co tu jeszcze z takimi kwestiami ważnymi?
Przez łaskę uświęcającą Duch Święty oczyszcza duszę z wszelkich grzechów ciężkich. Czyli odzyskanie łaski uświęcającej jest oczyszczenie duszy od grzechów ciężkich. Choć te skutki jeszcze mogą zostawać, trzeba odpokutować. Ale uzyskanie łaski uświęcającej łączy się ze zgładzeniem, jeśli były, tak, grzechów, grzechów ciężkich. To w kontekście chrztu chociażby tak by było. Czyli trwamy wtedy w przyjaźni z Panem Bogiem, w zjednoczeniu z Nim. Możemy uzyskiwać zasługi, zdobywać zasługi na życie wieczne. No bo tu jest ta kwestia, nie wiem, czy dobrze to wyjaśniłem, że Jezus, umierając na krzyżu, On wysłużył nam wszelkie zasługi. Bo my zasługiwać możemy sam za siebie tylko. Nie mogę za panią, pani zasługę z, z jakąś, nie, wysłużyć. To pani tylko sama może. Pani, pani ewentualnie, no, mogę za zmarłego się modlić, tak? Ale nie, nie, nie daję duszom czyśćcowym zasług, nie przymnażam im, tylko skracam im czas pokuty. A oni już w tej konsekwencji trwają swojego życia własnego, nie? Ale z Chrystusem jest tylko sytuacja taka, że On, że On wysłużył nam wszelkie zasługi, umierając na krzyżu. I dlatego my tylko w zjednoczeniu z Nim możemy zasługiwać na życie wieczne. A więc tylko w łasce uświęcającej. No więc, kochani, jako dzieci Boże trwamy w tym zjednoczeniu, uzyskujemy zasługi, uświęcamy się dalej, a więc łaska uświęcająca jest czymś tutaj po prostu fundamentalnym. Nie możemy jednak pomnożyć zasług na życie wieczne za innych czy dla innych. Ojciec Adolf Tanqueray w swoim dziele Zarys teologii ascetycznej i mistycznej pisze: właściwa zasługa jest czymś osobistym dla siebie, a nie dla drugich łaskę i chwałę wysługujemy, gdyż obietnica Boża dalej nie sięga. Inaczej rzecz się przedstawia z osobą Jezusa Chrystusa, który będąc postanowiony moralnym przywódcą ludzkości, Bogiem i człowiekiem był, tak, na mocy tego urzędu zdobył zasługi dla każdego ze swych członków i to w ścisłym słowa znaczeniu. Dla swych członków, bo jesteśmy włączeni przez chrzest w Jego mistyczne ciało z członkami Chrystusa. Ja dalej piszę. Chrystus wysłużył nam zasługi poprzez swoją najdoskonalszą ofiarę na krzyżu, która była nieskończonym zadośćuczynieniem. Widać to przy odpustach, które są darowaniem kar za grzechy na mocy zadośćuczynień Chrystusa. To jest ten skarbiec zasług Chrystusa, skarbiec zadośćuczynień, którym szafuje Kościół. I przy odpustach je otrzymujemy. To jest schemat odpustów, to jest idealne, żeby to zobrazować, tak? W katechizmie kardynała Gaspariego, to był twórca pierwszego kodeksu prawa kanonicznego, kardynał Gaspari, wielka postać, pisze tak. Co wysługujemy sobie uczynkami dobrymi, które wykonujemy usprawiedliwieni przez łaskę Bożą, i przez zasługi Jezusa Chrystusa? Jeszcze raz. To jest pytanie dwieście osiemdziesiąt dwa w tym katechizmie. Co wysługujemy sobie uczynkami dobrymi, tak, które wykonujemy usprawiedliwieni przez łaskę Bożą i przez zasługi Jezusa Chrystusa? Odpowiedź w katechizmie. Uczynkami dobrymi, które wykonujemy usprawiedliwieni przez łaskę Bożą, czyli łaskę uświęcającej i zasługi Jezusa Chrystusa, wysługujemy sobie pomnożenie łaski, czyli pomnożenie łaski uświęcającej, żywot wieczny oraz pomnożenie chwały w niebie. To jest wszystko tu jasno zapisane. Bo nikt prawie o tym dzisiaj już nie mówi. Podkreśla się więc fakt wysłużenia zasług przez Jezusa Chrystusa poprzez Jego ofiarę jako Boga człowieka. Bo skoro bez łaski nic nie możemy uczynić, to On wysłużył wszelkie łaski, zasługi, umierając na krzyżu, zadośćuczynienia i tak dalej, a my w łączności z Nim duchowej je otrzymujemy, zaskarbiamy sobie. I idziemy do łaski uczynkowej teraz, żeby też nie przeciągać. Łaska uczynkowa też jest dziełem Ducha Świętego. Nazywamy ją także łaską wzmacniającą, łaską posiłkową, czyli uczynkowa, wzmacniająca, posiłkowa, natchnieniem lub pobudzeniem Bożym. Pobudzeniem Bożym, natchnieniem, tak, łaska uczynkowa, posiłkowa, wzmacniająca, jest mnóstwo określeń, tak? Przy zesłaniu Ducha Świętego apostołowie umocnieni łaską uświęcającą, tą pocztą uczynkową poszli i głosili, znali języki, no jak nic tu działała łaska uczynkowa. A święty Augustyn naucza, łaska wzmacniająca jest światłem oświecającym i poruszającym grzesznika. Hmm. No więc właśnie. I ta łaska daje nam możliwość życia według woli Bożej, wzrost, wzrostu duchowego, zachowywania przykazań, wytrwania w ogóle w łasce uświęcającej dzięki tej łasce, więc jedna drugą ta łaska uczynkowa właściwie, no, może nie uzupełnia, ale jest konieczna, by wytrwać w łasce uświęcającej. Bez łaski uświęcającej ani bez łaski wzmacniającej nie dokonamy postępu w życiu duchowym. Jedno i drugie jest tu istotne. Oczywiście, jak wiemy, łaska bazuje na naturze człowieka i w związku z tym musimy z tą łaską współpracować, tak? Na tym polega wzrost życia duchowego. My współpracujemy z łaską, z łaską Bożą, a Pan Bóg tej łaski nam skąpił nie będzie. Pan Bóg chce naszego uświęcenia, Pan Bóg chce naszego zbawienia i uświęcenia, w związku z tym skąpił łaski nam nie będzie, tak? Dobrze.
Biskup Wilhelm Pluta, sługa Boży, tak nauczał. Bez łaski nie umiemy zachować Bożych nakazów przez dłuższy czas, a więc wytrwać w stałej przyjaźni z Bogiem, w Jego miłości i radości. Bez szczególnej łaski nie umiemy uniknąć wszystkich grzechów, na przykład lekkich, które lekceważone w życiu etycznym tak bardzo zniekształcają i naturalną dobroć i piękno człowieka. A więc bez łaski nie jest możliwe poznanie pełnej teorii zasad moralnych, a zwłaszcza nie jest możliwa ich pełna realizacja w życiu. Natomiast każdy najmniejszy czyn, nawet stosowna zabawa i odpoczynek, szczególnie zaś cierpienie, ofiara, ofiarna miłość na rzecz drugich, przeistoczone przez łaskę, nabywają ceny wiecznej wartości, w nawiasie zasługa. To mówi biskup Boży, sługa Boży, gorzowski biskup nasz, tak? No więc, kochani, nawet proste czynności, ale wykonywane gdzieś tam z pobudki nadprzyrodzonej, czy po prostu w łasce, mają formę zasługi. Więc jak ważne jest to, by trwać w łasce uświęcającej na co dzień, tak? Jak wyjednywać sobie łaski wzmacniające? To jest bardzo ważne w kontekście naszych tutaj, naszych tutaj rozważań. Mhm. A jeszcze może fragment biskupa Pelczara. Korzystanie z łask użyczonych sprowadza łaski obfitsze i wiedzie prostą drogą do świętości. Tak bowiem łaski wiążą się ze sobą jako gniwa łańcucha. Jeżeli jedną ktoś przyjmie i należycie z nią współdziała, Bóg nadstawia zaraz drugą i tym łańcuchem pociąga do siebie. Ciekawe. Czyli podejmujemy łaskę uczynkową, którą Pan Bóg daje, to będzie pomnażało kolejne łaski uczynkowe, więc jest dalej wzrost w tejże świętości. A jeżeli z łaską nie współdziałamy, tracimy wtedy też być może inne łaski, tak, które byśmy otrzymali. No więc, kochani, jak pomnażać łaski uświęcające, no, łaski uczynkowe? No oczywiście na pewno przez życie sakramentalne, udział we mszy świętej. To, co, o czym wszystko wczoraj mówiliśmy, przez całe życie sakramentalne, życie modlitewne następuje pomnożenie łask, łask uczynkowych. Modlitwa, jałmużna, post, to samo. Dlatego można powiedzieć, że to jest moment otrzymywania największych łask, największych darów, nie? Msza święta. Mówimy o tak zwanej aplikacji, tak? Czyli o przyjęciu łask płynących z krzyża. Właśnie przez na, na mszy świętej. Tak? I rzeczywiście, no, bierzmy udział we mszy świętej w różnych intencjach naszych, tak? Łaskę. Kto z nas bierze udział we mszy świętej, prosząc o łaskę świętości na przykład, tak?
No nie musimy tak od razu zamawiać intencje, tak? W sensie złożenia ofiary kapłanowi, żeby odprawił w tej intencji. Możemy. O łaskę świętości Bogu, świętości osobie Bogu wiadomej, osoby Bogu wiadomej, tak na przykład, tak? Czy o łaskę pokonania grzechu osoby Bogu wiadomej. Czy o potrzebne łaski dla osoby Bogu wiadomej, a to już wiesz, o co chodzi. Ale rzeczywiście msza święta jest uobecnieniem bezkrwawym ofiary naszego Pana i po to ona jest, żebyśmy mieli dostęp do tych łask. No tak. Dlatego może ojciec Pio mówi, że gdyby nie było mszy, to świat by nie istniał. Bo świat bez mszy nie będzie istniał. Tak? O, wśród tych łask w ogóle uczynkowych mamy też łaski powszechne i łaski szczególne. Warto też tak sobie to uświadomić. Łaski powszechne, w nich uczestniczą wszyscy ludzie. Bo na przykład łaską jest co? Dar życia. Łaską jest dar rozumu, wolnej woli, pamięci, zdrowia, na przykład, tak? Te naturalne, tak, dary. Są też łaski szczególne, konkretne dary duchowe, które ktoś tam otrzymuje. Może dary nawet misty- mistyczne, tak, te wyższe takie, no, dla osób, których Pan Bóg chce prowadzić w ten, w ten właśnie sposób. Dla ich uświęcenia, czy dla uświęcenia wspólnoty Kościoła, jak już sobie już tu, tutaj mówiliśmy. No daru modlitwy na przykład, tak, łaska, łaska modlitwy, tak, łaska kontemplacji, no to można wymieniać bez końca, nie? Konk- łaska, nie wiem, że konkretnej duchowości jakiejś, tak, którą ktoś od siebie w sobie widzi, jakiegoś pewnego takiego, no, no nie wiem, otrzymał łaskę kultu, kultu aniołów, czy, czy miłości do dusz czyśćcowych. Nie? No to są łaski. Że nie ma tego sam z siebie, nie? Skoro Duch Święty jest twórcą życia duchowego w duszy, to on tą duszę prowadzi znanymi sobie drogami. Czy łaska miłości do Eucharystii, nie? No ktoś się w tym odnajduje bardzo mocno, w kulcie eucharystycznym. Codziennie uczestniczy we mszy. To jest wszystko łaska, nie? Biskup Pluta pisze tak. Gorzowski biskup, tak? Wielkie jest to misterium, jakie dzieje się w duszy od wejścia jej w stan nawrócenia. Tutaj od początku życia łaski w niej, życia w Jezusie Chrystusie, aż do samego szczytu rozwoju tego życia. Tym większe jest to misterium, że cały organizm nadprzyrodzonego życia udzielony człowiekowi i cały proces rozwoju tego organizmu nigdy nie narusza wolności osoby ludzkiej, nawet w stosunku do proporcji łaski, którą Bóg stawia człowiekowi. Człowiek zawsze jest wolny. Człowiek musi sam wybrać, decydować, chociaż i ten wolny wybór, i ta wolna decyzja znowu pozostają pod wpływem tchnienia łaski. Więc Tereska Dzieciątka Jezus mówi, wszystko jest łaską. Ciekawe. Oczywiście są też łaski szczególne na konkretny moment też w życiu. Bardzo też istotne, determinujące potem całe życie. E, na przykład ktoś otrzymuje łaskę powołania szczególnego. No, nie mówimy o powołaniu małżeńskim, tylko mówimy o powołaniu do życia konsekrowanego, tak, czy do kapłaństwa.
Może być tak, że on przyćmi ten dar. Tak? Bo zakryją ten dar jakieś namiętności, ten świat, tak? W jakiś sposób go odciągnie od tego. Później się męczy, bo wszedł na inną drogę życia i stwierdza już tam latach, że, że to jednak nie to i się rozmylił, tak? Że miał iść inną drogą, bo no nie jest tutaj, tak odczuwa duchowo. Tak? Może tak, że po prostu przegapimy ważną łaskę, taką niezwykłą w dany moment, którą Pan Bóg dawał. Ale mówimy o rzeczywistości niezwykle dynamicznej, no to Pan Bóg, mówię, każdego prowadzi też inaczej, tak? Dlatego te łaski trzeba rozeznawać na bieżąco, trwać i je po prostu rozwijać, tak? Święta Faustyna w dzienniczku pisze: o życie szare i monotonne, ile w tobie skarbów. Żadna godzina nie jest podobna do siebie, a więc szarzyzna i monotonia znikają, kiedy patrzę na wszystko okiem wiary. Łaska, która jest dla mnie w tej godzinie, nie powtórzy się w godzinie drugiej. Będzie mi ona dana w godzinie drugiej, ale już nie ta sama. Czy będzie mi dana w godzinie drugiej, ale już nie ta sama. Czas przechodzi i nigdy nie wraca. Co w sobie zawiera, nigdy się nie zmieni. Pieczętuje pieczęcią na wieki. sześćdziesiąty drugi punkt dzienniczka. Czyli każdy dzień jest, kochani, jakimś czasem Bożej łaski i musimy go właściwie spożytkować, właściwie go przeżyć. Tak? Każdy dzień przeżyty bez łaski uświęcającej, bo każdy dzień, który no, zawaliliśmy, że tak powiem, w życiu duchowym, jest niepowetowana strata, bo nie cofniemy czasu. A nie wiemy, ile nam zostało czasu życia, nie? A każda chwila jest chwilą na zdobywanie zasług na niebo w łasce uświęcającej. No i szkoda naprawdę tego marnować, tak? Bo to wszystko kwestia potem wieczności jest. Przełoży się to na stopień chwały, na to, jak będzie wyglądała nasza, nasza wieczność. Kiedyś z perspektywy sądu szczegółowego Chrystus pokaże nam, jak łatwo mogliśmy dojść do świętości. Ile łask posiłkowych otrzymaliśmy. Jeśli dusza jest potępiona, to znaczy, że ona zmarnowała tysiące natchnień, tysiące łask uczynkowych. To nie jest tak, że poszła do piekła, bo Pan Bóg ją tam wtrącił i nie wiem, już nie miała szans za życia i już. Ona zawsze mogła się nawrócić, miała tysiące możliwości, nie?